Halo, cześć, witajcie z ty... Kurde, jeszcze ten y, Facebook. Dobra, wyłączony. Y, witajcie, witajcie z tej strony, bo ja i dzisiaj wam powiem coś ciekawego. W piątek, w piątek będziemy mieli przyjemność zagrania na Mycyhycy po raz kolejny. Nie wiem, czemu mi spadają F P S-y, znowu coś chyba pogrzebałem w tym Minecrafcie. Nieważne, bo ważne w sumie, bo mam lagi. I słuchajcie, o co chodzi, details. Gdzieś tu, tutaj. Fast render. Chyba coś takiego miałem włączone. Słuchajcie. Yy, Rekru do over nie ma i nie będzie. Nie będzie. Nie. Koniec. Temat. Yy, yy, co chciałem powiedzieć? No w piątek gramy na Mycyhycy. Mam nadzieję, że się też tam pojawię i, i, i coś pogram ciekawego. Kto mnie tu leje? Jakiś Stevie z Minecraft. Ogólnie lagi mam, więc pewnie zdedam za sekundę. To nieważne. Goń się tam. Eee, co mogę powiedzieć? Eee, no, no będziemy grać jako Gildia Over oczywiście na, na tym serwerze. I jeszcze jedną taką ciekawą do was rzecz mam, że gracz xCandrev napisał na takiej facebookowej grupie naszej overków oczywiście kochanych, że to prawdopodobnie będzie jego ostatnia edycja na serwerze Mycyhycy. Także, także jak chcecie jeszcze zabić Candreva na Minecraft, to musicie się śpieszyć. Jak to mówią, wiecznie żył nie będzie, bo wiecznie grał nie będzie. Ale miałem tutaj cofeczkę. No i co mogę powiedzieć? Po prostu gramy w ten piątek. Mam nadzieję, że to będzie jakaś ciekawa edycja, bo, bo podejrzewam, takie mam podejrzenia, chociaż nie jestem tego do końca pewny, ale może to się stać prawdą, że yy, po tej edycji over nie możesz. Nie. Będziesz na odcinku, to ci wystarczy. Yy, ten. Yy, że Gildia Over się rozpadnie po tej edycji. Po tej dwudziestej pierwszej edycji na oczywiście jeden siedem, no bo na jeden dziewięć nie dali rady, więc... No co, co, co mogę powiedzieć? Ja ten odcinek skończę, jeszcze się tu będę klepał, bo coś lagi mnie wzięły przy nagrywaniu. I, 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 i gramy w piątek, koledzy. Do zobaczenia na hardkorze. Pamiętajcie, ostatnia edycja prawdopodobnie over. Może to będzie, ale na pewno już bez naszego kochanego Kejmila, zwanego również Xcandrevem i, i Rakiem Minecraftowym. Ma trzy, a ta podróba ma dwa. Co? Aha. Jestem podróbą, widzicie? Bo prawdziwy Buzkaa ma trzy niby, ale nie wiem. No, to cóż. Widzimy się na Mycyhycy. I, i, i tak jak mówię, no.
Do zobaczenia. Sorry za te szumy, ale coś kurde znowu ten mikrofon odwala, także... No, trzymajcie się i cześć.